Widać, czy lampkę włączyć?
Pieczenie chleba, część pierwsza. Mąka żytnia, siedemset dwadzieścia.
Albo jakaś inna, ale żytnia. Mamy miskę.
Jak się nie uda film, to jeszcze raz musisz, jeszcze jeden chleb trzeba będzie zrobić.
Nie, a, absolutnie, to za tydzień. Torba mąki była pięciokilowa, dlatego jest taka wielka. No i trzeba tej mąki włożyć tam sporo. Tak pewnie z pół kilo na oko. Jeszcze trochę. Bo pieczemy dwa chleby, tak?
Tak.
No na razie niech tyle zostanie. No. Tutaj mamy zakwas. Pokaż zakwas w środku, widać go?
No, widzę.
Wygląda obrzydliwie.
Tak, wygląda.
A pachnie skis, skiśle.
A pachnie jeszcze gorzej.
Zakwas był wcześniej wyjęty z lodówki, ale... I dlatego trochę urósł jeszcze w międzyczasie. Tak z, z półtorej godziny temu, ale to nie jest konieczne, bo potem się dodaje ciepłą wodę. Zamiast wyskrobywać, to ja wlewam trochę tej wody przygotowanej. To jest taka... Pewnie wygląda okropnie ten dzbanek, ale taki jest. Eee, żeby nie wyskrobywać, to po prostu troszkę można wypłukać. Tam ten zakwas na ściankach się przykleja. Co? Mogłabyś mnie nie kopać. E, proszę. Tak? I tu po prostu się dolewa wodę. Mam nadzieję, że jak to obejrzą, to nadal będą chcieli jeść ten chleb. Widać?
Jeszcze robię.
Oczywiście z naszym nowym robotem kuchennym, którego nabędziemy w niedługim czasie, cała czynność będzie się odbywała sprawniej i estetyczniej.
Mów za siebie, ja robię bardzo estetycznie. Mam bardzo estetyczną miskę i bardzo estetyczną łyżkę. O, i z tego się robi takie, taka masa, która mi przypomina na przykład rzadką glinę trochę. O, widzicie. To nie musi być jakoś super rozprowadzone. Są drobne grudki, to nie przeszkadza. Ta mąka to jest taka bardzo gładka, ona jest bez otrębów, więc masa też jest taka dosyć gładka. Jak jest mąka z otrębami, no to to troszeczkę inaczej wygląda, ale o, coś takiego.
I z tego będą dwa chleby?
Tak. Dwa chleby. No ale przecież to jest na razie tylko zaczyn. To jest pierwsza część, chciałem przypomnieć.
A skąd niby ja mam wiedzieć? Ja myślałam, że to już koniec.
Potem sobie obejrzysz na YouTubie, to będziesz miała. E, coś takiego przykrywamy ściereczką. Na przykład. O, proszę. Przykrywamy. Mogę wziąć jakoś ładniejszą. E, I odstawiamy w ciepłe miejsce. Stoi tyle, ile trzeba, czyli musi po prostu wyrosnąć. Jak jest ciepło, to rośnie szybciej, jak jest chłodniej, to rośnie wolniej. Dlatego żadnego e, czasu nie podajemy. Pokażemy, jak to będzie wyglądało po, po wyrośnięciu. Dziękuję.
Pokaż jeszcze raz, jak wygląda przed. Okej.
Dziękujemy.